Główny problem, główny problem jest takie to, że jak się ktoś... Miałem spinę z pewnym graczem, który nazywał się Blau. Za czasów taga dwójki. Graliśmy, trafił mi się na rankedzie, przegrał ze mną parę meczy.
Round one.
Grałem Fengiem i Hwoarangiem wtedy, nie? I on ze mną przegrał. Nie wiedział, że to ja, wcześniej już mieliśmy spinę. I jak się dowiedział, że to ja, bo napisał do mnie po tych przegranych i chciał ze mną grać F T pięć, nie?
Round two.
Ale jak się dowiedział, że to ja, stwierdził, że nie chce ze mną grać i nie chce mnie znać. Ja powiedziałem, no dobra, proponowałem mu jeszcze pogodzenie się, nie chciał. Później uznaliśmy, że nie utrzymujemy ze sobą kontaktów i że ze sobą nie gramy, nie? I później sam mnie zaczepił i narzucał się z grą. Jak mu odmówiłem, zrobił na mnie nagonkę w pewnej grupie tekkenowej, Tekken Polska bez cenzury, gdzie ludzie zaczęli mnie wyzywać. Sprowokował mnie do gry z innym graczem F T pięć, który też mnie zaczął wyzywać. To mu też odmówiłem gry, bo napisał, że nawet jak ze mną wygram, nawet jak ze mną, jak z nim wygram, to i tak nie będzie, nie będzie ze mną normalnie gadał i nie zmieni o mnie zdania, nie? Uznałem, że z nim nie gram. Od tego czasu koleś nastawia na mnie ludzi i kto się pojawi na scenie, to z miejsca lecą jakieś, wiesz, głupie historie, Turles to nob, grający na hopkika na pałę, a tego wyzywał, a temu rodzinę obraził, a to tamto. A, i jeszcze ten koleś, z którym ja miałem spinę, wtrącał się w moje życie prywatne i powiedziałem mu taki tekst o żonie. On go odwrotnie oczywiście zrozumiał, uznał, że źle życzę jego żonie. No i co? Rozgadał ten tekst na lewo, na prawo, do każdego na scenie. I teraz kto się pojawi na scenie, to zaraz. Leci tekst. Turles to oszołom, który się z ludźmi kłóci, który ludzi wyzywa, a z tym miał spinę, a tego wyzywał, a temu dziewczynę obraził, a z tym się kłócił i tego typu, i tego typu rzeczy, nie?
I zaraz leci ten tekst o żonie, nie? No i oni się kłócą za tego kolesia. Ten koleś już dawno siedzi cicho, wiesz, jeszcze ich podobno uspokaja, a oni się wpierdalają w coś, co ich nie dotyczy i fikają do mnie. Zjawia się taki ktoś nowy na scenie i od razu jest mu gadane na mój temat. A ja taki, a ja siaki, a ja pierdaki. To, Ciuset, to jest historia i temat długi jak rzeka, wiesz?